Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Dotarliśmy, słuchajcie, do Loparu. W żaden sposób nas tu nie ciągnęło. Może trochę dzieci. Nie takie rzeczy nie kręcam, ale pomyślałem, że pokażę wam, jak to wygląda. Jedna z niewielu plaż piaszczystych. Rzeczywiście jest to, słuchajcie, piach. Ale jest to piach dużo ciemniejszy niż w Polsce. Woda po kostki bardzo długo. A ze czterysta metrów dalej, no może nie czterysta, ale powiedzmy ze sto, dwieście po kolana. Woda generalnie jest bardzo czysta, ale z uwagi na ten piach wydaje się być brudna. Takim bajorem. Także mnie się tu w ogóle nie podoba. Tam jakaś wysepka. I jak to zbywa na Rabie, dużo zieleni. No i jakieś tam skały też. Atrakcją są zjeżdżalnie. Dzieci oczywiście chcą spróbować, to idziemy.
No jest, żółty.